Czyli Jaruzelski, tak, wtedy był tym.
Jaruzelski. No.
Wtedy jak tam wystąpił w tym wojskowym mundurze.
Tak, Jaruzelski. No, no.
Jest na internecie jest nawet ta formułka, jak on przemawiał.
No oczywiście.
Zachowała się. Był obywatelki, obywatele.
Tak, bo on zawsze tak.
Mhm.
Obywatele i obywatelki.
Ta, w okularach.
No, w okularach. No.
Ta, i Jaruzelski przemawiał. Czyli pan wtedy miałeś 18 lat, panie Janku, jak stan wojenny wybuchł.
No przelicz, 62, a 81.
No to 62, 72, 82, 19.
No, to już miałem 19 nawet.
19 pan miałeś lat.
Cyganie? Nawet Jaruzelskiego nic nie po cyganie.
No nie. Jaruzelskiego już nie ma. Umarł już.
A, umarł, tak, tak, słyszałem.
Umarł już. Mhm. Nie wiem, ile on miał. 80 coś chyba miał lat, jak umarł.
Nie wiem, jak to było, ale słyszałem.
Coś takiego. <clears throat> No, już będzie chyba, nie wiem, z 10 lat ponad.
No to cóż, no. Każdemu wolno, nie?
Tak.
Umrzeć.
Tak. Czyli dla pana, panie Janku, stan wojenny ogólnie to odczułeś go pan tak ciężko, czy nie?
No nie odczułem.
Nie.
Tak prawdę ci mówiąc, idąc,
No. Mhm.
bo byłem wtedy już, no już nie sprzedają piwa, wszystko jest amen.
Nie ma, nie było sprzedaży.
Nie było sprzedaży.
No, czyli pan odczuł bardzo, można powiedzieć.
Tak. Ale ja idąc do...
To był ciężki okres dla pana.
Nie taki ciężki.
Ale to meliny byli przecież.
Była i knajpa otwarta.
O, albo knajpa.
Otwarta, bo mogłeś zjeść i cicha się kupić sobie.
No. Mhm.
Jak się znała, nie?
No.
Miałeś tam znajomości, to ile chcesz tego? A ile? To my się popijali, no. Wzięliśmy a pół szklinki piwa.
Mhm.
Pół szklinki piwa wtedy, w 81. No, jak wybuchł stan.
Tak, pod koniec 81.
No i wyszliśmy nie na drogę, tylko w krzaki my poszli.
No.
I no i popijali my se, nie?
Mhm.
No i dziewczyny patrzą, tylko żeby was to nie dojrzał.
Tak.
Chłopaki, żeby nie dojrzały. A mówię, które chłopaki? Te z tego, z Katarzyny czy te w mundurze?
No właśnie.
No, ja mówię, te z Katarzyny to niech doglądają.
Ta, ale te w mundurach jak będą, to trzeba uciekać.
Te w mundurach.
Gdzie w pola.
Nie, nie było. Bo to było początek akurat. Początek był.
A, to jeszcze się tak nie...
I jeszcze się to nie rozwinęło, jeszcze mróz.
Jeszcze mróz.
No. To ja szedłem wtedy no jechali Wiliskiem.
Mhm.
Wiliskiem jeszcze jechali.
Aha.
No i sam wracałem. To obróciłem się koło słupa, oni przejechali w górę, a ja na dół. No i takie było.
Mhm. No i bardzo dobrze. I miał pan jeszcze jakieś historie w czasie stanu wojennego?
No i później to tam już do domu wróciłem, to no wróciłem do domu, to już <clears throat> sam jeszcze piwo miałem, wypiłem piwo.
Aha.
No i lulu.
Aha, no i dobrze. Bo musiał pan po tej przygodzie odpocząć trochę.
No tak, no musiałem odpocząć.
Pan się zmęczył.
No oczywiście. No, przed ucieczką, za tym słupem.
Aha, za słupem.
No, musiałem się okręcić.
Aha, tym kablem od prądu. Tym ze słupa.
Nie no, szedłem, no, bo oni jechali na światłach, a ja światła żem migał.
Aha. Aha.
No tak było. Dokładnie. Mówię, ja spierdalam.
No tak.
I co miałem zrobić?
No nic.
Trzeba się było ratować.
Tak, ratować jak tylko się dało. Miał jeszcze pan coś w zapasie na kaca, czy nie? Po tym przebudzeniu.
No miałem.
Aha.
Miałem w zanadrzu dużo.
Mhm. No to jest bardzo dobrze.
Miałem. Ale niedaleko Melinka była.
O, to można było się jeszcze zaopatrzyć, jak brakło w magazynie.
No, do babci się szło, taki i
Babcia zawsze dopomogła.
okienko, pyk, pyk. No i co tam? Co tam? No, mnie sami swoi.
No.
<laughs>
<laughs> Tak, to babcia już wiedziała,
No.
to o co chodzi.
No i babciu, słuchajcie, potrzeba nam liter wódki. Jesteśmy tu statkiem. A z naszym? No z waszym.
No.
<laughs> No z waszym jesteśmy statkiem. No, a, no to otwieram zaraz. Poczekaj to. To poczekamy. Ile długo będziemy czekać? No niedługo.
Łodzieje się. <laughs>
A, bo babka w negliżu była. Może z łóżka wstanie dobrze.
No łodzieje się. No dobra, niech pani wstanie. Ja tam pani mówiłem, to babka, bo to wnuczek jej.
No, no. Aha, czyli z wnuczkiem mieszkała, tak?
Wnuczek. Tak, no nie mieszkała, tylko wnuczek obok.
Mhm. A, ten wnuczek, coś to razem.
Wnuczek obok.
Mhm.
No ale wnuczek mówi, chodź tu do babki, obudzimy ją. No i miała w tym wódkę miała w piecu chlebowym.
A.
W piecu chlebowym.
No.
Znasz takie?
U, to, ta.
No.
U, to tak wielko komora.
No nie komora wielka. <laughs>
No znaczy ten, no ten jak się otwarło, to taki spory był ten, nie?
No dokładnie. No i taki był, i taki był.
To tam zmieściło się dużo.
No i babcia się obudziła. Ty nagrywasz?
Mhm.
Babcia się obudziła, a ten, no, jak początek wziął za rurę.
Aha.
Wyciągnął rurę.
Za czyją rurę? Za swoją?
Nie, z kanału wyciągnął, a tam sadzy było.
Aha.
A sadza lecą dookoła.
Aha. No. Aha.
No to on trąbi na tych, a ja mu śpiewam.
Aha.
A to dmuchaj wyżej.
No.
<laughs> No i tak było rzeczywiście.
Aha. Czyli chciał dmuchać rurę?
Dmuchał. Babka nie mogła trafić do tego pieca.
Aha. Aha. A babkę nie chciał dmuchać?
Nie, bo to jego babka.
Aha, bo to wnuczek. A, no to nie przystoi, nie po Bożemu.
No jego babka, no i mówi, teraz to już babka już zaśmiano, to już sięgamy do pieca, sami.
Aha. O. Mhm.
<laughs> Ty, patrz, już mamy liter wódki.
No. Tak.
Już mamy liter wódki. A teraz babka nie śpi.
No.
Jak się obudzi, to weźmiemy drugi liter wódki.
No.
<laughs> Był przebojem.
<laughs> No to dobrze, a tam babka się tam nie tego.
Nie, tam babcia stara była, staro tam, nie wiem ile ona miała lat.
No.
No już w podeszłym wieku, no to miała lat 80, ponad 80.
Mhm. <clears throat> Aha.
Tadek miał 50, no wnuczek był stary.
No.
60, ta miała 80, to ta matka miała
No.
Rozwalić.
Czekaj.
20 lat różnicy, no. No może miał mniej tam wnuczek. Ja tylko tak strzeliłem. Może starsza była, tylko wnuczek miał mniej.
Aha.
Bo ja tak strzeliłem, nie?
No.
No i jest jak było. No i statkiem my później mamy litra, mamy litra, pijemy, babciu.
No.
A on chucho, ta rura, nie?
No.
Tu lecą te Azury, sadzę lecą po babci cały.
Mhm. Sadza leci.
A babci, ale mi się podobasz, ale ładnie wyglądasz. Huh, huh. <laughs> Tu dziura ino dym.
No.
No i Tadek mówi,
Babcia zmieniła imidż ogólnie. Z białej babci stała się murzynka.
no prawie.
No to tego babcia to gieroj.
Nie, ona była czarna, była czarną, a jeszcze ją
A. Aha. <clears throat> Tą sadzą jeszcze ją przypudrował.
przypudrował. <laughs> O, dokładnie przypudrował. No to, no, śmiechu od cholery.
To babcia jeszcze ładniejsza była. No.
No ja jeszcze przyśpiewałem, babciu moja kochana babciu, nie przejmuj się, bo tak bywa w świecie, że jedno drugie gniecie
No. No tak.
i przybywa trzecie. <laughs>
No i bardzo dobrze.
No i babcia się uśmiała.
No.
Babcia się uśmiała i
A ja, czyli babcia chcicę miała.
no, miała lat sporo.
Mhm.
No i przypomniała sobie moje słowa. Janku, o, ona mi Janku gadała.
Aha.
Janku, pamiętaj te moje słowa na zawsze. Ja, babciu, zawsze będę pamiętał. Przynieś jeszcze liter wódki.
No, to jeszcze sobie bardziej zakodujesz. Wejdzie ci w głowę do końca życia, że będziesz pamiętał.
A jak nie, to wnuczek pójdzie po tę wódkę. A to on tam już wie. No tak, wie, no to niech idzie on.
No.
<laughs>